Rok 2014 zapisał się w historii jako czas, w którym świat stracił jednego z najgenialniejszych artystów, Robina Williamsa. Urodził się on w Chicago w lipcu w 1951 roku, wkrótce stając się jednym z najbardziej rozpoznawalnych komików i aktorów na całym świecie. Jego niewątpliwy talent zarówno w dziedzinie komedii, jak i dramatycznych ról podbił serca widzów oraz krytyków. Williams zdobył Oscara za najlepszą drugoplanową rolę w filmie Buntownik z wyboru, który miał swoją premierę w roku 1997. Co więcej, był nominowany do tej prestiżowej nagrody aż 3 razy, a jego dorobek artystyczny obfitował także w 5 Złotych Globów oraz 6 nominacji do tej statuetki. Tak imponujące osiągnięcia tworzą obraz niezrównanego artysty, który z powodzeniem odnajdował się zarówno na dużych ekranach, jak i na scenach teatralnych. Jednak nawet największe gwiazdy mogą skrywać swoje osobiste zmagania. Williams, mimo że na co dzień rozśmieszał rzesze ludzi, w swoim życiu prywatnym borykał się z poważnymi problemami, w tym z uzależnieniami i depresją. Jego śmierć w sierpniu 2014 roku w wyniku samobójstwa wstrząsnęła całym światem. Był ojcem trójki dzieci, a mimo swojej kariery w showbiznesie pragnął, by jego potomstwo nie podążało tą samą drogą. W życie zawodowe młodszych generacji, w tym jego dwójki dzieci, Zeldy i Cody'ego, wkrótce wkroczył świat filmu. Zelda Williams, urodzona w Nowym Jorku w lipcu w 1989 roku, poszła w ślady ojca, stając się aktorką, reżyserką i pisarką. Jej debiut na ekranie miał miejsce w romantycznej komedii 9 miesięcy, gdzie zadebiutowała w zaledwie 5 lat po swoich narodzinach. W roku 2004 mogła zagrać u boku swojego ojca w filmie Głowa do góry, co z pewnością było dla niej wyjątkowym doświadczeniem. Oprócz pracy w filmach, regularnie pojawiała się także na małym ekranie, uczestnicząc w różnych produkcjach. Z kolei Holonca Williams, jej starszy brat, również wiąże swoje życie z branżą filmową. Nie tylko chodzi o to, że świat filmowy zgromadził ich wokół siebie, sam fakt, że ich rodzice związali się z taką branżą, sprawił, że młodsze pokolenie mogło skorzystać z możliwości, jakie ona oferuje. Zaliczani do jednego z wybitniejszych pokoleń artystów, obaj zaczynają coraz bardziej oddziaływać na dzisiejszy świat rozrywki. Spoglądając na ich dokonania, można dostrzec, jak ogromny wpływ miał Robin Williams na świat kultury. Jego szybkość w żartach, umiejętność improwizacji oraz charyzma przyciągały widzów do kin przez lat wiele. Mimo ciemnych stron jego życia, pozostawił po sobie nie tylko niezatarte ślady w filmach, ale również w sercach wielu ludzi. Jego tragiczna historia przypomina nam o kruchości życia oraz o tym, jak ważne jest wsparcie dla tych, którzy borykają się z problemami psychicznymi. Warto pamiętać o Robinie Williamsie, nie tylko jako o wybitnym artyście, ale również jako o człowieku, który stawiał czoła swoim własnym demonów. Jeśli czujecie potrzebę rozmowy na podobne tematy, możecie skontaktować się z linią wsparcia, aby uzyskać pomoc i wsparcie.